Dzień dobry, witam w czterdziestym szóstym odcinku podcastu Traugutta jedenaście. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o dwóch ostatnich meczach, które rozegrała drużyna seniorów, a także zapowiemy sobie najbliższe aż trzy kolejki yy, rzeszowskiej okręgówki. Yy, Wspomnę też o drużynie rezerw oraz o tym, że młodzież rozpoczęła już także rozgrywki ligowe. Powoli opadły emocje związane z restartem ligi. Mamy za sobą dwie kolejki rozegrane w odstępie kilku dni. No i można parę słów powiedzieć na temat tego, jak wyglądała nasza drużyna, jakie wyniki osiągnęła i no, czego można się spodziewać w kalendarzu piłkarskim w najbliższym czasie. Otóż w, po restarcie rozpoczęliśmy ligę, kontynuowaliśmy ligę meczem w Niebylcu i tam zmierzyliśmy się z miejscowym Aramixem. Można powiedzieć, że nie weszliśmy w ten mecz zbyt dobrze, z tego względu, że już w szóstej minucie straciliśmy bramkę po no, składnej akcji naszych przeciwników i no co by tu nie powiedzieć, po niezbyt dobrym zachowaniu się naszej formacji obronnej i praktycznie no, dostaliśmy taki strzał na dzień dobry. No ale cóż, na pewno nie był to piękny mecz z tego względu, że pogoda nie dopisała, praktycznie od pierwszego gwizdka lał deszcz, boisko bardzo szybko zrobiło się bardzo grząskie i nasiąknięte wodą. No i ciężko tutaj można było mówić o jakichś e, spektakularnych akcjach bardzo składnych, ponieważ ta piłka no nie szła po, jak po sznurku, albo zatrzymywała się w błocie, albo dostawała poślizgu i wychodziła na, y, poza boisko. Y, Pierwsza połowa skończyła się naszą przegraną jeden do zera, y, ale chyba trener Korab, tak jak jeden z naszych kolegów powiedział po przerwie, jak Paulo Sousa chyba zrobił pogadankę motywacyjną i bo dało to bardzo dobry efekt, bo już po, w, w drugiej połowie nasi zawodnicy przypomnieli sobie, po co przyjechali do Niebylca rozgrywać ten mecz. Zapakowaliśmy przeciwnikom aż sześć bramek i wynikiem jeden do sześciu ten mecz został zakończony.
No cóż, bardzo dobrze, że tak się to skończyło. Niebylec, przedostatnia drużyna w tabeli, no to na pewno są to, są, jest to drużyna, którą, no, której trzeba po prostu te trzy punkty wywalczyć. I to się udało zrobić. Z dużo lepszymi humorami przystąpiliśmy do następnego meczu, bo już w sobotę w, na obiekcie w Słocinie, oczywiście tam już o błocie nie można było mówić, zmierzyliśmy się z drużyną Startu e, Brzuza Stadnicka. E, I no, oczywiście jest to drużyna, która też walczy o utrzymanie i ten mecz całkowicie był pod nasze dyktando. Jakby na to nie patrzeć, nie zostawiliśmy przeciwnikowi za bardzo wyboru. No dość powiedzieć, że w, pierwszym, w pierwszej połowie nasz bramkarz Czarek Szpindor za bardzo nie miał kiedy interweniować, raz albo dwa razy tylko miał jakiś kontakt z piłką w formacji obronnej. I, no i to tyle. W drugiej połowie zmieniony został przez Michała Inglota i ten też wiele, wiele pracy nie miał. Mecz skończył się wynikiem osiem do zera, cztery bramki przed przerwą, cztery bramki po przerwie, bardzo wysoka wygrana, no ale to też no, tego oczekujemy od drużyny, która gra z no, dużo niżej notowanym przeciwnikiem. Podsumowując pierwsze trzy kolejki, zdobywamy aż szesnaście bramek, tracąc dwie i przez, i no, można powiedzieć, że na koncie zapisujemy komplet dziewięciu punktów. Jest to o tyle ważne, że konkurencja do awansu no także bardzo dobrze się sprawuje, bo zarówno Strug Tyczyn, jak i Włókniarz Rakszawa też odnotowali komplety zwycięstw, przy czym że Włókniarz ma jeszcze jeden dodatkowo mecz do rozegrania, bo oni rozegrali dwie kolejki po, w rundzie, w rundzie wiosennej. Także gratuluję piłkarzom bardzo dobrej postawy, <clears throat> zwłaszcza w drugiej połowie w Niebylcu i przez cały mecz w, w Słocinie, gdzie podejmowaliśmy Start Brzuza Stadnicka. Jak wygląda tabela po tych rozegranych meczach? No tutaj na czele ciągle Strug Tyczyn, czterdzieści osiem punktów i rozegrane dwadzieścia jeden meczy. My zaraz za ich plecami z jednym punktem mniej, czterdzieści siedem, także dwadzieścia jeden meczy rozegranych. Trzecie miejsce Błażowianka Błażowa, dwadzieścia jeden meczy rozegranych i czterdzieści cztery punkty. I taką samą ilość punktów ma Włókniarz Rakszawa, przy czym oni mają rozegranych tylko dwadzieścia meczy.
Na troszeczkę, że tak powiem, odstaje na dzień dzisiejszy Jedność Niechobrz, czterdzieści jeden punktów i rozegranych dwadzieścia jeden meczy. Niemniej, no, oni są ciągle w zasięgu tej pierwszej czwórki, także no, chyba dosyć, no, można taki, taką małą, ma, małą zapowiedź wprowadzić. Wydaje mi się, że właśnie wśród tych pięciu drużyn rozegra się, wśród tych pięciu drużyn rozegra się walka o awans do czwartej ligi. A co nas czeka w najbliższym czasie? No, kontynuujemy majowy maraton meczy. Już pierwszego maja o godzinie siedemnastej na Słocinie zmierzymy się z drużyną Błękitu, Błękitu Żołynia. No, można powiedzieć, że tutaj musimy bardzo uważać, mimo że Błękit zajmuje na dzień dzisiejszy piętnaste miejsce, ale pamiętamy, że na że jesienią zwycięstwo nad nimi nie przyszło nam zbyt łatwo. Dramatyczny mecz i praktycznie zwycięstwo przypieczętowane w ostatnich minutach meczu, także tutaj na pewno piłkarze trenera Koraba będą bardzo zmotywowani, żeby szybko wejść w mecz w odpowiedni sposób i próbować zrobić przewagę bramkową już w jak najwcześniejszej fazie, fazie meczu. Nie dużo później, bo pięć dni później, piątego maja rozgrywamy kolejny mecz. Będzie to zaległa kolejka, dwudziesta pierwsza kolejka i tutaj zmierzymy się z drużyną Bratka Bratkowice, a więc ostatnią drużyną Ligi Okręgowej. No i tutaj no też oczywiście oczekujemy, że komplet punktów. Nie chcemy powtórzyć błędów czy wpadek z jesieni, gdzie z niektórymi słabymi dosyć drużynami nie udawało nam się kompletu punktów wywieźć. Tutaj jest to, że tak powiem, cel obowiązkowy. Drużyną, drużyna Bratka Bratkowice będzie prowadzi nasz były trener Piotrek Garula, a mecz ten, tak jak wspomniałem, odbędzie się piątego maja o godzinie dwudziestej trzydzieści, a więc mecz przy sztucznym świetle. Trzecim meczem, który, który będziemy rozgrywać praktycznie w ciągu tygodnia, będzie mecz ósmego maja i ten mecz także na Słocinie, a naszym przeciwnikiem będzie drużyna Wisłoka Czarna, więc można powiedzieć, że derby. Zawsze mecze między Stalą Łańcut a Wisłokiem Czarna są meczami specjalnymi i ten mecz o godzinie siedemnastej ósmego, ósmego maja. Zapraszam wszystkich do kibicowania i do wspierania naszej drużyny.
W związku z rozpoczęciem rundy jesiennej, tak jak było powiedziane, rozpoczęliśmy też sezon transmisji meczy. Z Niebylca nie, nie prowadziliśmy transmisji z tego względu, że był to nasz mecz wyjazdowy. No, w Zaczerniu też był to nasz mecz wyjazdowy, ale tam były warunki, żeby cokolwiek nagrać i przekazać wam. Jeżeli chodzi o Niebylec, nie było takich warunków ze względów na no, technicznych, a także pogoda całkowicie rozłożyła nam możliwości nawet nagrania jakiegokolwiek materiału, żeby później z tego zrobić skrót. W ostatnią sobotę udało nam się już zorganizować transmisję. Troszeczkę, troszeczkę małe niepowodzenie z tego względu, że premierowo zrobiliśmy tą transmisję na Facebooku. Niestety problemy techniczne spowodowały, że transmisja ta była przerywana dwukrotnie. No i chyba rzeczywiście wrócimy na platformę YouTube'a, to znaczy na pewno wrócimy na platformę YouTube'a. Jeżeli chodzi o najbliższy mecz pierwszego maja, nie potwierdzam jeszcze, że ta transmisja się odbędzie. To wszystko zależy od tego, jak ja osobiście będę stał z czasem. Warunki techniczne w miarę są, pogoda może dopisze, może nie, ale jakoś byśmy może sobie z pogodą damy radę. Jeżeli ja tylko się prywatnie wy-, wyrobię, to, to ta transmisja będzie, także jeżeli ona będzie, to oczywiście wcześniej damy znać, prawdopodobnie na stronie facebookowej, na naszym profilu facebookowym. Jeżeli tak, to tak przypominam właśnie, że sobota, godzina siedemnasta. No i prawdopodobnie w środę piątego maja o godzinie dwudziestej trzeciej no też powinno się udać tą transmisję zrobić. To wszystko zależy od tego, jakie będą warunki i tak dalej, i tak dalej. Ale bardzo się cieszę, że dużo pozytywnych głosów, pozytywnych głosów trafia tutaj do nas z powrotem, że te transmisje no, są w jakimś sposób ekwiwalentem tego, że kibiców nie ma na stadionie. Ja staram się robić też komentarz do tych, do tych transmisji, a może ten komentarz jest taki trochę pokraczny i tak dalej, ale no, myślę, że lepsze to niż siedzieć i patrzeć się z ciszą w ekran. Także jeżeli będzie ta transmisja pierwszego maja, to zapraszam wszystkich do oglądania. Mecze swoje także zainaugurowali piłkarze rezerw. Przypominam, że nasza drużyna rezerw rozgrywa ligę w klasie B i ostatnim meczem, który, który rozegrali, była to, był to mecz z drużyną Halo Chyżna. Niestety porażka cztery do jednego spowodowała, że nie poprawiliśmy swojej sytuacji w tabeli. Zajmujemy na dzień dzisiejszy ósme miejsce na dziesięć drużyn z bilansem dwóch wygranych, dwóch remisów i sześciu porażek.
W najbliższym czasie piłkarze trenera Grzesika spotkają się na, w, z drużyną Jaworu Krzemienica i mecz ten się odbędzie drugiego maja o godzinie jedenastej. Za nich także trzymamy kciuki. Rozpoczęły się także rozgrywki drużyn młodzieżowych. Przypominam, że większość piłkarzy i piłkarek w naszej szkółce piłkarskiej i no, rozgrywa swoje mecze w ramach rozgrywek P Z P N-owskich. I tutaj wszystkie te drużyny, wszystkie te drużyny, wszystkie te grupy też już rozpoczynają swoje, swoje potyczki wiosenne w ramach właśnie rozgrywek Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Także za nich też trzymamy kciuki. Rozpoczął, no mamy też możliwość już trenowania, bo przez chwilę było to oczywiście zablokowane. No, na pewno bardzo intensywny czas przed młodymi piłkarzami, piłkarkami z naszego klubu i z naszej szkółki. Za nich także trzymamy kciuki. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Nie przedłużamy więcej. Bardzo duży natłok meczy, które się odbył i których się odbędzie. Następnego podcastu prawdopodobnie będzie można się spodziewać aż po meczu z Wisłokiem Czarna, więc będziemy mieć tutaj kumulację trzech spotkań i po tych trzech spotkaniach myślę jakiś post-, podcast zostanie wypuszczony. Ja pozdrawiam wszystkich, którzy słuchają tego podcastu, którzy go oglądają, a także wszystkich, którzy śledzą nasze transmisje na, czy to na YouTubie, czy na Facebooku. Teraz już tylko na YouTubie. Dziękuję za wsparcie, za ciepłe słowa z waszej strony. No i oczywiście robimy to wszystko po to, żeby klub nam się rozwijał, a drużyna odnosiła jak najwięcej sukcesów. A ja już żegnam się z wami wszystkimi, pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.